Proszę, obejrzyj ten filmik do końca, to jest bardzo ważne. I właśnie jak przeczytałam tą wiadomość, to po prostu cały dzień prawie płakałam, bo... Czyli co? Co wy na to? Piszcie w komentarzach, co wy na to. I byłby taki nasz wspólny filmik z widzami. Ja jeszcze czegoś takiego właśnie na polskim YouTube chyba nie widziałam. Liczę po prostu na was i mam nadzieję, że ten pomysł się uda. Cześć wszystkim! Wcześniej nagrywałam vlogi z windy, teraz nagrywam z łazienki. Wiem, że już większość z was czekała na vlog z maluszkiem, ale maluszek jeszcze jest w brzuchu. Czyli on już przeskoczył i Aiszę, i Maję, które urodziły się wcześniej. Właśnie z czym ja dzisiaj do was przychodzę, z bardzo ważną sprawą. I dzisiaj spróbuję zwrócić się też do widzów Aiszy. Wiem, że dużo widzów Aiszy ogląda ten kanał i do was zwrócę się później z prośbą, ale zacznę od samego początku. Od czego wszystko się <laughs> zaczęło i co się działo u mnie tutaj przez kilka dni. Przedwczoraj płakałam z jednego powodu, wczoraj już z zupełnie innego. I właśnie dzisiaj zrozumiałam, że moje problemy i zmartwienia tak naprawdę nie są czymś wielkim. Zaraz dowiecie się dlaczego. Wszystko zaczęło się przedwczoraj. Jedna dziewczyna próbowała ze mnie wymusić jakby prawdę. Prawdę, żebym powiedziała, skąd pochodzi tata Aiszy, jak on ma na imię, że muszę to wszystko powiedzieć dla widzów. I że ja ukrywam tą prawdę. Tak naprawdę ja tego nie ukrywam, a po prostu o tym jeszcze nie mówiłam, bo tego nie czułam. Myślę, że jak znajdę jakiś dobry moment, to po prostu o wszystkim opowiem. I możliwe, że to będzie dużo wcześniej niż na 100 tysięcy subskrypcji. Postaramy się to po prostu całą naszą historię nagrać może jakoś po urodzeniu maluszka. I w tym właśnie miejscu pozdrawiam tą dziewczynę, z którą w końcu później doszłyśmy w komentarzach do porozumienia. Ktoś tam idzie. Maja idzie. Maja? Maja, nagrywam póki co. I właśnie pozdrawiam tą dziewczynę, bo w końcu doszłyśmy do porozumienia. I po prostu ja bym nie chciała więcej takich komentarzy, że ja kłamię, chociaż trzeba być pewnym swoich słów, że ktoś kłamie. Ja po prostu o czymś nie mówiłam. Póki co. Więc proszę was, po prostu poczekajcie i jak już będę miała jakiś pomysł, jak to wszystko przedstawić, to po prostu przedstawimy naszą historię. <clears throat> A teraz chcę przejść do naprawdę ważnej sprawy i ja myślę, że pójdziemy teraz do pokoju, sprawdzimy, co robią dziewczyny i wam wszystko, wszystko opowiem. Zobaczcie, Aisha tutaj robi origami i chyba jej nic nie wychodzi. Później ci pomogę, okej? I co? Wyszło. Masz samolot. <laughs> Aisha z tyłu. I właśnie co mnie jeszcze zdołowało, ja już chodziłam, narzekałam, że tak mi przeszkadza ten brzuch i w ogóle kiedy urodzę. I Aisha tak do mnie mówi, wiesz, może tam w 50. tygodniu, spokojnie. I mówi Aisha też, mamo, wiesz, że słoń Nosi swoje dziecko w brzuchu prawie 2 lata. I więc spokojnie. I ja tak, aha, <laughs> prawie 2 lata w brzuchu. I później jeszcze zobaczyłam taki komentarz u mnie pod filmem, że maluch chyba czeka na koniec kwarantanny. No a my przecież wszyscy wiemy, że nie wiadomo, kiedy to wszystko się skończy. Jak to czeka na koniec kwarantanny. Dobra, teraz przejdziemy do naprawdę ważnej sprawy. Po prostu zobaczcie ten odcinek, chociażby do tego momentu, jak ja o wszystkim opowiem i was poproszę, i wtedy możecie włączyć ten filmik. Wczoraj napisał do mnie maila jeden pan, który mówił o swojej małej córeczce. Dziewczynka ma na imię Paulinka i ma 6 lat. Dziewczynka zmaga się z ostrą białaczką limfoblastyczną i przebywa teraz na onkologii dziecięcej w Chorzowie. I właśnie jak przeczytałam tą wiadomość, to po prostu cały dzień prawie płakałam, bo ja nigdy, nigdy nie zrozumiem, dlaczego małe, niewinne dzieci chorują na takie ciężkie choroby. Tutaj za chwilę zaraz zobaczycie zdjęcie Paulinki jeszcze przed chorobą. Tutaj może, tutaj? Tutaj. W mailu też tata dziewczynki mówił, że lubi ona bardzo oglądać Aiszę i czy mogą poprosić o autograf albo pozdrowienia na filmie. I ja tak sobie pomyślałam, że przecież i ja, i Aisza, i wy możemy zrobić dużo więcej niż po prostu jakieś pozdrowienia czy karteczka z autografem. Możemy zrobić coś więcej dla tej małej dziewczynki. Więc postanowiłam razem z Aiszą. Tak, Aisza, chodź tutaj. Chodź. Postanowiłyśmy razem z Aiszą, że... Co postanowiłyśmy? Że możemy nagrać właśnie taki odcinek, tak, odcinek niespodziankę dla tej dziewczynki i odcinek ten stworzymy razem z widzami Aiszy, czyli z wami. Tak, bo wiem, że dużo widzów Aiszy ogląda też mój kanał i że możemy razem stworzyć taki fajny odcinek niespodziankę dla tej dziewczynki. Zaraz wszystko wam opowiem dokładnie, jak my to <laughs> zrobimy. I właśnie myślę, że jeżeli możemy stworzyć razem coś fajnego i coś dobrego, od czego małe serduszko po prostu zacznie bić szybciej i pojawi się uśmiech, to warto to zrobić. No nie? Co wy na to? Aisza jak usłyszała o tym wszystkim, to powiedziała, że tak, oczywiście nagrywamy i że jakby teraz nie ta kwarantanna, to można by było pojechać po prostu do tej dziewczynki, tak, z prezentami i zrobić dla niej taką niespodziankę, ale wiadomo, teraz wszyscy jesteśmy na kwarantannie, po prostu nie da się nigdzie jechać, tak? Więc stworzymy razem z wami taki fajny odcinek niespodziankę dla małej Paulinki. Czyli co? Co wy na to? Piszcie w komentarzach, co wy na to. Robimy to razem. Aisza, robimy to?
Tak.
Więc liczymy na Was. A więc co my wymyśliłyśmy razem z Aiszą? Jeżeli nam się uda to wszystko, o czym teraz za chwilę dla Was powiemy, Maja, to ten odcinek pojawi się w niedzielę wielkanocną na kanale Aiszy. A wy wszyscy macie czas tak mniej więcej do soboty, no do wieczora mniej więcej, żebym ja zdążyła jeszcze wtedy zmontować to, o czym za chwilę powiemy dla Was. Poprosilibyśmy Was o nagranie takiego malutkiego, krótkiego filmiku. Kilka naprawdę sekund wystarczyłoby. Filmik z życzeniami dla Paulinki. Na przykład coś takiego, że Paulinka, jesteś dzielna, Paulinka, życzę Ci zdrowia, Paulinka, trzymaj się. I Aisza, właśnie pokaż teraz. Można na przykład z taką kartką i hashtagiem, tak? Bądź zdrowa, albo pokaż jeszcze, co tutaj masz. Jesteś wielka, tak? Na przykład to kilka sekund, tak? Aisza dla Was zaraz pokaże.
Paulinka, jesteś wielka.
No, czyli kilka sekund tutaj wyszło, tak? I my byśmy zmontowały to wszystko po prostu i byłby taki nasz wspólny filmik z widzami. Ja jeszcze czegoś takiego właśnie na polskim YouTube chyba nie widziałam. Byłaby taka super akcja dla małej dziewczynki. Czyli możecie powiedzieć wszystko, co wam podpowiada wasze serduszko. No, żeby tylko to było krótkie i uwaga, tutaj najważniejsze, musicie to nagrać tylko za zgodą swoich rodziców i przesłać na mojego maila. Tutaj zaraz pojawi się mail. I też mojego maila znajdziecie w opisie do filmu, więc to się nie zgubi. I właśnie teraz ja myślę, że jest taka okazja, kiedy wszyscy siedzimy w domu i możemy zrobić coś naprawdę wielkiego. Maja. Maja tam wyrywa jakieś zęby tutaj. Maja, komu co? My z Aiszą chcemy zrobić coś wielkiego, a Maja wyrywa zęby. Nie sobie. Czyli co? Jesteście z nami? Robimy razem taki wspólny odcinek. I właśnie fajnie by było, jakby ten odcinek zobaczyło więcej osób niż zazwyczaj, żebyśmy mogli razem coś fajnego stworzyć. Liczę po prostu na Was i mam nadzieję, że ten pomysł się uda i że zrobimy taką super niespodziankę dla tej dziewczynki. Jeszcze nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam. Stresuję się też, powiem szczerze. Nie wiem też, ile osób prześlę takie filmiki życzeniami, na co możemy liczyć, a w sumie będziemy mieli na to mało czasu na montaż, ale chciałabym, żeby właśnie w niedzielę wielkanocną pojawił się taki filmik. Ja jestem taka podekscytowana.
I bardzo, bardzo chcę, żeby nam się wszystko udało. Więc proszę, jeżeli będziecie dzielić się tym filmikiem z kimś innym, to zachęcajcie, żeby chociaż do tego momentu filmik był obejrzany i czekam na wasze filmiki. Pokażę dla was, co tutaj Maja robi. Aisza! Maja, pokaż się w tych okularkach. Zobaczcie, jak ona jest słodka w tych okularkach. Aisza, kradniesz zęby! Bardzo nieładnie. Właśnie dzisiaj jest czwartek, czyli ten filmik zobaczycie w piątek i będziecie mieli, czyli piątek i sobotę na nagranie, więc ja myślę, że sporo osób może zdążyć to zrobić. Właśnie. Co mnie martwi, bo ja już miałam przed porodem nigdzie nie wychodzić. I tutaj okazuje się, że moje po prostu badania, ta morfologia to już jakby traci ważność. I przez to, że ja jeszcze nie urodziłam, chociaż bardzo chciałam, tak? I planowałam, wy o tym wszystkim wiecie, tak? Czyli ja jutro muszę iść i po prostu zrobić sobie nowe badania. I ja się martwię, bo naprawdę już przecież zwiększyła się liczba zachorowań, a do jutra na pewno nie urodzę. I już przy tym, że z wami wszystko zaplanowałam, więc muszę się trzymać. Muszę się trzymać, póki nie opublikuję tego filmiku, albo chociaż go nie zmontuję. I wtedy mogę spokojnie rodzić. Słuchajcie, już chyba powoli kończymy ten filmik, bo już dziewczyny chcą spać.
Tak.
Jeżeli ja jutro pójdę zrobić tą morfologię, to może uda mi się coś dla was nagrać, nie wiem. Bo w sumie martwię się, nie chce mi się wychodzić. I proszę, nie zapomnijcie o naszej prośbie i o tym naszym wspólnym filmie dla małej Paulinki. Będę czekała na wasze krótkie filmiki. To może być naprawdę zrobione z telefonu, z czegokolwiek. To nie musi być jakaś super jakość. Po prostu liczy się, żeby to było po prostu od serca. <laughs> Tam jak zawsze kłótnie z tyłu. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Liczę na was. I do kolejnych odcinków. Pa, pa! <laughs> Biegnie Isza. Pa, pa. Maja też chce powiedzieć. Pa, pa!